Ekipa filmowa PPC Film Studio zajmuje się produkcją wysokiej jakości filmów opartych o najnowocześniejsze technologie. Zapierające dech w piersiach filmy z lotu ptaka przez zdalnie sterowane multikoptery, które pozwalają dotrzeć tam, gdzie nie jest w stanie człowiek. Filmy z lotu ptaka w Full HD. Zaawansowane narzędzia oraz specjalistyczny sprzęt komputerowy umożliwia nam kreować produkcje jeszcze bardziej zachwycające. Najnowsze oprogramowanie graficzne, wirtualne środowisko pracy oraz efekty specjalne pozwalają nam zrealizować wizję naszych klientów. System stabilizacji obrazu Steadicam oraz Slider. PPC Film Studio. Lotnicze i tradycyjne realizacje wideo z użyciem najnowocześniejszych technologii. Specjalistyczny sprzęt oświetleniowy i dźwiękowy. PPC Film Studio 609 345 438.